W dzisiejszym odcinku trafiłem niesamowitą ikonę zimową, która oczywiście trafiła do mojego pierwszego składu. Kończyłem FUT Champions, trafiłem w końcu kilka kart Dream Chasers, także to naprawdę gruby odcinek, serdecznie zapraszam do oglądania. Także odcinek rozpoczynam od player picka 87 plus ikony. Zobaczmy, pierwszym wyborem z ikony będzie Koeman 91 w wersji Toty. Karta, która ma niesamowite statystyki, ale wiemy, jaki jest Koeman w grze. Drugim wyborem będzie Van Nistelrooy i teraz, czy ktoś będzie ciekawy? Sawa 92 po raz kolejny. I ta Sawa, słuchajcie, kosztuje 630 tysięcy, więc to jest niesamowity traf. No i oczywiście sobie ją wybierzemy i nawet sobie ją wytestujemy. Tak jak widzicie, 630 tysięcy, no może być fajna. Także słuchajcie, oczywiście kończymy dzisiaj ligę weekendową, mam obecny bilans 6-5, potrzebuję wygrać 3 spotkania, żeby mieć 9 winów. Także myślę, że czymś takim możemy sobie spróbować zagrać. Sam Kerr wróciła do pierwszej drużyny, przechodzimy do pierwszego spotkania FUT Champions. Także tak, słuchajcie, prezentuje się ekipa pierwszego rywala FUT Champions w dzisiejszym odcinku. Jest dość spokojnie i barbo. 93. No dobra. Pedro Neto do Ronaldo. Ronaldo może tak delikatnie niestety. Sam Kerr, Drivenik, no Ronaldo, chłopie, no. Sam Kerr, Sam Kerr, pięknie. Ty, no powiem wam, że ta Sawa jest naprawdę mocna. Oj, piękne podanie od Skulsa, Skuls do Rodrigo i Rodrigo nie trafia w bramkę. Jak ja mam wygrywać mecze? Nie no, come on, come on, panowie. Jakim cudem, jakim cudem? Nie, nie wytrzymam, nie wytrzymam. Nie, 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 no i Iñaki Williams po prostu to <laughs> nie, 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 po prostu to jest hit. Nie, no i spalony chyba, Sawa była na spalonym. Oj, piękne wypuszczenie Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo lobikiem. Mamy to. Nie, no Jaszyn, jesteś tak beznadziejnym bramkarzem. No i to, po raz kolejny Iñaki Williams po prostu będzie To jest kolejna bramka, słuchajcie, 4-2. Nie, nie, ja po prostu mam dość tego, jakie on akcje sobie tworzy przez moje głupie jakieś błędy. Dobrze, Jaszyn. Ej, rzut karny, dobra. Cristiano Ronaldo, jest bramka. Ej, to będzie drugi rzut karny, słuchajcie. No i niestety, nie trafiłem dobrze. <laughs> Nie, nie umiem wyczuć tych rzutów karnych tym Ronaldo. Wow, niesamowite, jak ten Iñaki Williams jest dobry. To będzie czerwona kartka, słuchajcie, to nie ma innej opcji. Tu musi być czerwona. Nie dostał tej czerwonej kartki, <laughs> nie, no świetnie po prostu. Sam Kerr, Sam Kerr, pięknie. Teo błąd i Sam Kerr, ależ drivenik. Nie no, ale kurde. Oj, Ronaldo super przejęcie i lobikiem delikatnie, tak jest. Skuls, Skuls, tak jest, mamy bramkę na 7-5. No i ostatecznie wygrywamy to spotkanie 7-5. To było bardzo dziwne i bardzo trudne spotkanie, ale udało się to wygrać. Także tak prezentuje się ekipa kolejnego rywala, Eusebio i Cantona na ataku. Dobra drużyna. Oj, super, Pedro Neto do Ronaldo i Ronaldo fineska, no nie.
Oj, Ronaldo, ależ tu Ronaldo rozegrał, pięknie. Cristiano Ronaldo! I czy to będzie Rage Quit, słuchajcie, dobrze by było? Dokładnie tak. No i jeszcze dwa spotkania. No i kolejna ekipa rywala FUT Champions. Nie mam pojęcia, o co tu chodzi, ale okej. No niestety, słuchajcie, nie. Myślałem, że już takie rzeczy się nie dzieją w FC, ale jednak. Także tak prezentuje się ekipa kolejnego rywala FUT Champions. Jest Suarez na ataku, jest Rafinha, jest bardzo spokojnie generalnie. Rodrigo, Samker, nie podchodź mu, ależ wykończenie. Samker, Samker, no nie, nawet Drivenik nie pomógł. Nie, nie, nie Rafinha, ja pierdzielę, Jaszyn, jesteś tak obrzydliwie słaby. Matko jedyna, no nic nie broni ten gościu. Niesamowita akcja rywala. Nie, no co to było za podanie? Wow, 4-1. No wiecie co, słuchajcie, no to spotkanie nie ma sensu, wychodzę z tego. Ostatni mecz w tej lidze weekendowej jest to spotkanie o 9 winów, które po prostu musimy wygrać, no come on. Także tak prezentuje się ekipa ostatniego rywala FUT Champions. GoW urodzinowy. Nie mam pojęcia, czy w tej grze w ogóle choć raz grałem na GoW. Kompletnie zapomniałem o tej karcie bohatera. Samker, no nie, ale to spaprałem. Wow, Rodrigo przewrotka z Powershota, to było dość ciekawe. O, ale super. Samker lobikiem, lobikiem, lobikiem. Mamy 1-0, ale spokojnie, spokojnie. Cool, school, school, lewa noga 2-0. Nie, no po prostu niesamowite to jest. No czemu ten Govou tak odbiera piłkę? Ronaldo też odbiera piłkę i też strzela bramkę, nara. Oj, Pedro Neto, jaką piłeczkę dał do Samkeri. Przeciwnik kolejkuje pauzę i czy to może się wydarzyć? Słuchajcie, tak jest. Przerywamy złą passę. 8 winów FUT Champions, wbijamy 9, mamy player picki z kartami Dream Chasers, więc w końcu trafię też kartę Dream Chasers. Troszeczkę było nerwów w tym FUT Champions, ale najważniejsze jest to, że udało się wbić to 9 winów. W pierwszym player picku mamy Kumana, mamy Kevina De Bruyne i mamy, słuchajcie, pierwszą kartę Dream Chasers. No i weźmiemy sobie go. Co prawda Kevin miał wyższy overall. No on kosztuje w sumie 14 tysięcy, także wiecie, no. W drugim player picku mamy Little. No weźmiemy sobie Informa, bo już z tymi informami jest coraz gorzej. I kolejny player pick 84+, Grimaldo. No bierzemy sobie tutaj Grimaldo, zdecydowanie. No i słuchajcie, teraz dwa player picki karty Dream Chaser. Zobaczmy, kto będzie pierwszy. Ululu, no karta, którą chciałem też wytestować. Drugim wyborem będzie ten sam gościu i trzecim. I mamy jakąś kartę UCL? Jak cud.
Raczej karta, która nic nie kosztuje. Jeszcze jeden taki player pick. Zobaczmy, nie może to być Pululu znowu, no come on, dajcie coś innego, no. Berg, tutaj, proszę, proszę, proszę. No nie no, słabo, weźmiemy sobie tego Pululu. No generalnie słabe były te player picki. Pierwsza paczka z Totwem, druga paczka z Totwem. I teraz paczka 10 piłkarzy o cenie 84+. Nie mamy karty Dream Chasers, mamy chociaż kartę w formie na walkoucie. Courtois, Toto, Cancelo, jeszcze Informik. Może być. Ale dajcie teraz tą kartę Dream Chasers. Tak jest, słuchajcie, mamy kartę Dream Chasers. Jest to karta Ligi Mistrzów i to będzie prawy obrońca Bundesliga. Kimmich? Kimmich dostał chyba kartę taką, a Kimmich będzie taki i zamieni się na Hugo Bueno. Matko Boska, naprawdę nie ma innych kart. 12 tysięcy. No dobra, słuchajcie, udało się dzisiaj trafić 3 karty Dream Chasers, udało się wbić 9 winów, więc udaje. Jeszcze dodatkowo Sawę, super pomocniczka, którą grało mi się niesamowicie w tej lidze weekendowej. Za 600 tysięcy ona chyba teraz tyle kosztuje. Więc było naprawdę solidnie, także mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, dajcie subskrypcję, napiszcie jakiś komentarz, chwalcie się swoimi trafami za ligę weekendową w komentarzach. Słyszymy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.